Siedzi. Ole akcja. Siedzi. No. No idzie, idzie, idzie. Jest. Jaka akcja. Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Słuchajcie, za chwilę zaczynamy kolejne łowy, a dzisiaj jesteśmy nad moją jedną z ulubionych, jesteśmy nad jedną z moich ulubionych zaporówek i dzisiaj można już łowić w ujściu rzeki, więc to już też dużo zdradza. Kto ma wiedzieć, ten wie. Proszę nie piszcie w komentarzach, jaka to zaporówka, bo chciałbym, żeby to zostało tajemnicą. No wiadomo, osoby, które tutaj łowią, no to będą wiedziały, gdzie jestem. Zaczynamy poranek od boleni, szczupaków, możliwe, że sumów, a wieczorem spróbujemy złowić sandacze, więc plan jest bardzo obfity. Nie wiem, co z tego wyjdzie, zobaczycie na filmie. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Życzę miłego oglądania, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. A ja już sobie zbroję zaraz pierwszą wędkę na bolenia. Mam tutaj pudełko sieków i zaczynamy siekać. Elo. Zanim zaczniemy łowienie, to chciałbym Wam przedstawić mojego kolegę. Jest ze mną Patryk.
Siemanko.
Mój operator, jak jest na miejscu, to mi pomaga nagrywać odcinki czasami. A właśnie przyjechał sobie na wakacje i można powiedzieć, że już sobie pyknął życiówkę podczas tego pobytu, bo złowił pięknego sandacza.
Na urlopie.
Na urlopie jest. No a dzisiaj łowimy sobie inne gatunki ryb i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zaczynamy siekać. Zaczynam od cykady takiej. Dała mi ostatnio na zawodach największego bolenia. W sumie to poświęciłem 15 rzutów. Patrzcie, już się chlapią. Więc to dobry znak. Może się uda dzisiaj jakiś boleni połapać. Siekamy. Siedzi?
Wiem patera?
No, patera jest. Szczupak? Super. Jest szczupal. Już ci pomagam. Pobaw się z nim chwilę, tylko zwinę.
No dobrze,
Nieduży, ale jest. Ach.
nie ma.
Na piskorza nie na
Ale szczyt.
ale szczyczka.
Chcesz zdjęcie z tym?
No, nie, w sumie nie. Coś większego złapiemy to dopiero.
To no dobra.
Wal go do...
Widź. Pierwsza ryba.
Ale mi rozwalił.
I palca też.
O kurde.
No. No niestety, wygląda na to, że bolenie z samego rana nie są zbytnio aktywne. No ale ostatnio brały po południu, więc zobaczymy, jak będzie później. Lecimy teraz w rzekę. Trzeba zobaczyć, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne ryby za chwilę. No niestety, póki co ani bolenie, ani sumy nie biorą. To trzeba się pobawić z okoniami. Zobaczymy, czy okonie chociaż będą brały. No, odpinaj, że się plecionkę trzeba nawinąć. Na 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 na. Złówkę etwisza. Na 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 na. Siedzi.
Co?
Siedzi.
Koniec?
Kokonek.
Koniec.
Bydle.
Bydle?
Fo.
Ale bydle.
Bydlak.
Ja konowego, ale to ja w ogóle na pewno będę łowił.
Prawdziwe bydle. Słuchajcie, plan na dzisiejsze łowienie jest taki, bo bolenie akurat nie były aktywne, a brały szczupaki, więc mamy tutaj taką zatoczkę bardzo płytką, do której będziemy dopływać do samego końca pod wiatr. Będziemy dryfować z wiatrem w stronę wyjścia z tej zatoki. No i taki jest plan na łowienie. Bardzo leciutkie główeczki, gumy dość sążne, jak najlepiej widoczne w takiej nie za czystej wodzie, chociaż na dzisiejszy dzień i tak ona jest bardzo czysta, można powiedzieć. No i zobaczymy, co się uda. Mam nadzieję, że szczupaki nam dopiszą, a wieczorem spróbujemy jeszcze dobrać się do boleni. A jak nie, to się pobawimy ze szczupakami. Albo w ogóle nic nie złowimy i nie będzie tego odcinka, więc co ja będę tutaj dużo gadał. Bierzemy się do roboty i mam nadzieję, że będziecie miło oglądać ten odcinek. No, Patryk kosi. Szczupak. Wędka w dół, żeby nie skakał.
Tylko wrzuciłem do wody.
Mhm. No to samo co wcześniej.
No i dobrze.
O, spadł. Szybkie odpinanie to było. Ta. Tylko GoPro zdjąłem. O! Wariatuncio. No taki chyba ładniejszy trochę nawet. 70-taczek. O, widziałeś, gdzie moja guma jest? Tam moja guma popłynęła. Dobra, już się mieszamy. Łopcze. Oj, wariat. To jakiś skoczek jest, a nie ryba. Dobra, już. Już, kolego, cię wyciągamy. Ole by mi kotwicę wziął. No tak, gumy nie pokażę. Została odstrzelona. No ale jest taka rybka. Dzień szczupakowy dzisiaj. Można powiedzieć. Co on zrobił? No zaraz wam pokażę. Kawałek gumy. O, tyle mi zostało.
<laughs> Resztka.
Nie, dobry ty. A, to dzień Fire Tigera chyba. Żeby cię nie wciągnął tylko.
<laughs> Nie. Nie jest na tyle duży.
Wrzucić ci go tu? Weź se go.
O! Ja. Ładnie wyplułem.
Pokaż go ładnie tutaj.
Elegancko.
No, wymiarowy. Gitara. Znowu?
No.
Czekaj, sobie go złapię.
Tutaj siedzi, w tym miejscu.
Wyrzucaj.
Nie wydaje się.
Siedzi.
Jest?
No. Ty, to lepsza ryba chyba trochę. <laughs> Mówiłem, że go złapię? <laughs>
Skubaniec jak tam czekał, nie?
No. Nie no, nie jest lepszy, ale silny bardzo.
No.
Na 3 razy ci brał, nie?
Tak.
Na 2 razy tobie i raz mi. I po zawodach. No, ale silne są ty.
No właśnie to jest taki...
Takie nieduże, dobry rocznik. No dobra, chodź tu, pajkun. Bączek. Nie szarp się, po co tu takie robić tutaj? Chodźcie, ładnie wypnę. Gostku. Jest taki. Co on tu se narobił? Smykaj. Śmierdzi tu żabą. Już mamy 4 szczupaki. Dobry wynik.
Patrz.
Co, idzie? Był?
Jest tu, gdzieś na pewno jest.
No wziął ci pod samym tym?
Tak.
No idzie, idzie, idzie. Jest. I jaka akcja. Zrobiłeś tak jak w Stanach i to lepsza ryba. To już będzie 80. Powoli, powoli, daj mu trochę pochodzić. No to szkoda ryby, żebyś ci spadła. No, wyczarowałeś go ładnie, ci powiem.
Jest dobrze wcięty.
To taka 9 dyszek prawie ryba.
Dobra akcja, nie?
Ale się owinął, kurde, skurczybyk. Dobra, muszę go tu na pokład wrzucić. No, czekaj. Nigdy nie puszczaj.
Patrz, on do mięsa.
No tak, no, coś takiego. Chudy strasznie. No, Patryk rękę rozwalił. To ja go wypuszczę. Poszedł. No.
Dobry?
Wszystko pod brzegiem siedzi. No taki nie wiem, no coś walczy, ale jakie to będzie? Nie, nieduże.
Nie duża, ale sztuka. No. Szczupaki nam dzisiaj dzień robią. Miały być bolenie, sumy.
Zabrać go?
Są szczupaki. Nie.
Nie.
Wezmę go chyba tak o normalnie. O ile nie będzie skakał. Niedobry. Nie wiadomo, co mu jeszcze się tutaj odbije. Wariat.
Nie wiem, że drugą przynętę wykluczył.
No co ty gadasz znowu?
No tam, patrz. To jest tamta.
Nie, no ta sama. Znaczy no. Poszła druga, no niestety. Straty muszą być. Póki co w przynętach i w palcu Patryka. No ale jest pajczek, uciekaj. Słuchajcie, mała aktualizacja. Na planie mamy już 6 szczupaków, jednego małego okonka, a teraz spływamy na małą przerwę, bo się rozwiało. Trzeba odpocząć trochę od słońca. I wieczorem bardzo możliwe, że ruszymy z powrotem albo na szczupaki i bolenie, albo na sandacze. Tego jeszcze nikt nie wie. Niebawem się zjawimy z powrotem. Kontynuujemy zmagania ze szczupakami. Dzisiaj już nie będziemy niczego innego szukać, bo bardzo fajnie biorą i będziemy kontynuować to, więc życzymy miłego oglądania, a jutro od rana ruszamy na sandacze, więc mam nadzieję, że film jeszcze się pojawi z sandaczy z tego miejsca, także do zobaczenia za chwilę przy pierwszej rybie. Chyba dobry, co? Popuść mu trochę tego hamulca. Nie siłowo, to nie sandacze. To jest lepsza ryba, mi się wydaje. No aż tak to nie.
Siedzi w krzaku, chłopie.
Już wyszedł. Z krzakiem wyjdzie. Nie. Owinął się. O, teraz widzę inny kolorek. Ale go prawie złapałem w powietrzu. Gdzie ty go masz? Urwał?
Odciął.
A, odciął. No prawie był złapany, ale... <laughs> Ale kurde, no widzisz? Mogłem go łapać w tym powietrzu. No trudno, tak bywa.
Patrz. Siedzi. Ole akcja. Piękne branie.
Nagrałeś to?
No. Co to, boleń? Boleń. No. <laughs> I to ładny. Żeby nie wypluł tylko. Dawaj, dawaj go teraz. No. <laughs> Jeszcze na taki kolor to bym w ogóle nie przypuszczał, że bolenia złapię na Fire Tiger <laughs> kiedykolwiek. Ale numer.
Fajna ryba.
Fajna ryba. Fajna ryba i poproszę zdjęcie. No słuchajcie, tego się nie spodziewałem. Że na piskorza w kolorze Fire Tiger złowię bolenia. No, niesamowite. Zazwyczaj to jakieś naturalne kolory działały na nie. No ale jest rybka, no. 60 cm z plusem myślę. Nie będę go mierzył. Niech sobie ucieka do siebie i robi spustoszenie tutaj na tych płyciznach. Poszedł. Jak widać totem nie tylko na szczupaki, <laughs> ale również na bolenie. Piskorz 14 Fire Tiger również. <laughs> Oczywiście śmieję się, to nietypowa sytuacja, nie zawsze się tak zdarza. No ale fajny przyłowik. Pływamy tutaj z nastawieniem typowo szczupakowym. Bardziej bym się spodziewał suma jakiegoś tutaj na tych płyciznach niż bolenia, że przyładuje w taką gumę. No ale są bolenie, są. To, że są, to wiedziałem, tylko że nie wiedziałem, że skusi się na gumę. Ale się skusił. Także walczymy dalej. No, odkryliśmy, że bolenie żerują. Zmiana taktyki. No i jest. Teraz Patryk ma bolenia. I to pięknego bolenia masz. Daj mu pochodzić, nie zmęcz go. Daj, popuść z kołowrotka trochę. No i do podbierak. Piękny boleń. Będzie kurde bardzo dobra ryba. Spokojnie, spokojnie. Kurde, chłopie.
Ja, pierwszy boleń w życiu to jest.
Piękna ryba, dawaj go. Spokojnie. Ty czekaj, bo mi wędkę wyciąga z łódki. Kurde.
Daj mu pochodzić, spokojnie.
Pod łódkę brał. <laughs> Narozrabiał.
No, rozrabiał strasznie, słuchajcie, zamęt niesamowity. Wszedł pod łódkę, oplątał się o przetwornik. No ty, to jest chłopie ryba pod 8 dych. O, ale piękny. I na co? Na piskorza.
Mój pierwszy boleń.
Na piskorza znowu. Ale jaja, dobra, trzymaj to. To jest boleń. Dobra, mierzymy to i ten.
Pan boleń.
Mierzymy to i uwalniamy go, bo jest gorąco, to nie można za długo. A jeść go nie będziemy.
7,3.
74.
Ale się obślizgałem.
Dobra, wypuszczaj. Piękny. Naprawdę gruba ryba. Daj mu trochę dojść do siebie. Na pewno go trochę zmęczył.
Miał jazdę.
Miał jazdę, ale jaką my jazdę mieliśmy z nim. Skubany. Poskładał nas ładnie. I tak cud, że on tego nie przerwał, nie przeciął. O, wszedł. A co mieliśmy nagrać? Bo nie pamiętam.
<laughs> To jak co?
A zakończenie. Okej. Słuchajcie, był to nasz ostatni dryf w tej pięknej zatoce pełnej szczupaków i boleni. Żeby nie było, że tylko łowiliśmy na moje gumy, to ja oczywiście jak odkryłem, że bolenie biorą, to od razu założyłem sieka, bo dla mnie to pewniaczek. Ostatnio dał mi rybę na zawodach, więc nie będę tutaj ukrywał, że woblery czasami zazwyczaj są dużo lepsze od gum na bolenie. No ale <laughs> Patryk ogólnie nie zmienił gumy i po prostu szybko prowadził piskorza 14 cm i złapał jeszcze ładniejszego bolenia niż ja wcześniej. No i co? Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, jeżeli tak było. Widzimy się w kolejnym odcinku. Oczekujcie kolejnego odcinka z sandaczami. Mam nadzieję, że będzie grubo i będzie Wam się również dobrze oglądało. A my idziemy teraz odpocząć, coś dobrego zjeść, no i zregenerować przed jutrzejszym dniem. Do zobaczenia.